To, co nas najbardziej jeszcze dotyka, to jest ten V A T dwudziestotrzyprocentowy, ale też...
No, który miał być na rok, na dwa.
Tak, tak, no właśnie, to, więc ja myślę, że Polacy powinni bardzo zajrzeć do swojej kieszeni, głosując w tych niedzielnych wyborach. No bo jeśli chcą mieć, nie wiem, może V A T na przykład dwadzieścia dziewięć procent, dwadzieścia siedem procent, albo wiek emerytalny, no nie taki skromny sześćdziesiąt siedem, jak tu ostatnio nam zafundował pan prezydent z, z koalicją, tylko na przykład siedemdziesiąt sześć. No przecież kto, kto da gwarancję, że im do głowy nie przyjdzie, że skoro Polacy są zadowoleni z tych rządów, no to, to strzyżemy ich dalej, prawda? Więc to wszystko pokazuje, że tu się polski interes narodowy po prostu nie liczy. W Polsce jest jeszcze sporo pieniędzy, wbrew pozorom, mimo że jesteśmy tak goleni i rabowani przez te dwadzieścia pięć lat, że nas pozbawiono już majątku narodowego, praktycznie tego wartościowego. No przypomnijmy, cały majątek narodowy ten sprzedany przez dwadzieścia pięć lat to jest około stu pięćdziesięciu dwóch do stu pięćdziesięciu pięciu miliardów złotych. Tyle żeśmy na tym zarobili.
Tak.
A co, tak, a każdego roku z Polski wypływa w postaci zysków legalnych, zysków dywidend, zysków fir-, przez firmy zagraniczne i banki komercyjne wypływa siedemdziesiąt miliardów złotych co roku.
Czyli prawie nic.
Czyli w dwa lata tym koncernom zagranicznym, bankom zagranicznym zwrócił się przez dwa lata ten kupiony majątek w Polsce.
No to
Przecież będzie, który będzie pracował przez pokolenia, prawda, będzie przynosił te zyski.
trudno się dziwić, że prywatyzacja w Polsce cieszyła się taką popularnością.
No tak, ale z drugiej strony Polacy nie zaprotestowali tak do końca jednoznacznie. Mają dzisiaj szansę, mają tą kartkę wyborczą, zwłaszcza ci młodzi ludzie. No to w ogóle ci młodzi muszą po prostu wybrać Andrzeja Dudę, naprawdę muszą, bo inaczej oni będą musieli stąd wszyscy wyjechać. Nie będzie innego dla nich, innej perspektywy. No bajki takie, że pan prezydent po pięciu latach się ocknął i mówi, że sto tysięcy tam miejsc pracy dopłacą trzy miliardy i będzie dobrze, no to po prostu to jest, to boki zrywać, to jest po prostu, to jest kabaret, no to jest przebijanie Janka Pietrzaka, kabareciarza, patrioty, naprawdę nie ma o czym gadać. Tu są, tu nas czekają naprawdę gigantyczne wyzwania naprawy państwa polskiego. To nie jest tak, że to jest najlepsze dwadzieścia pięć lat w ogóle od czasów jagiellońskich. Proszę popatrzeć, co się dzieje z długiem polskim. Przecież my jesteśmy astronomicznie zadłużeni, astronomicznie. Przyszło przez te ostatnie siedem lat do Polski prawie trzysta miliardów euro, złotych z, z Unii Europejskiej. Przyszło sto siedemdziesiąt miliardów pieniędzy zarobionych przez polskich pracowników ciężko harujących na tym zmywaku i, i na innych stanowiskach. I mimo tego nam się dług powiększył o czterysta miliardów złotych. No, pan Rostowski, absolutny sztukmistrz z Londynu. No po prostu dług publiczny na poziomie dziewięciuset miliardów prawie dzisiaj. I gdyby nie te sto pięćdziesiąt miliardów z O F E, to by było już ponad jeden bilion tego długu. trzysta siedemdziesiąt miliardów dolarów długu zagranicznego, zadłużenia, zadłużone firmy prywatne, niespłacalne długi, jeśli chodzi o dzisiaj zobowiązania, których, które są niezapłacone, nieściągalne w tej chwili tak naprawdę, no to jest prawie pięćdziesiąt miliardów złotych, to są podatkowe zaległości z odsetkami. pięćdziesiąt miliardów, nie ma skąd brać, prawda? To po co kupujemy za trzynaście miliardów helikoptery francuskie?
Kiedy mamy dwie fabryki na miejscu, po co tam te trzynaście miliardów wysyłać złotych, kiedy można je tutaj wydać? Ja już nie mówię o tym Pendolino, o tych autostradach. No, jeśli na sto miliardów wydanych na autostrady, których nie mamy ani jednej całej od północy na, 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 prawda, na południe czy z zachodu na zachód, bo całej nie ma na razie, wydaliśmy sto miliardów złotych i, i jak mówią, kontrola N I K u mówi, siedemdziesiąt procent skontrolowanych przez nich tych nowych odcinków już się nadaje do remontu.
Tak.
Wiele jest bubli, trzeba naprawiać te ekrany, prawda, w, po, w szczerym polu, w lesie, żeby tam dźwięki nie docierały do ptaszków. No to, to, to straty ja tu szacuję na jakieś dwadzieścia pięć do trzydziestu miliardów złotych tylko na, na tym marnotrawstwie, na tych ustawianych przetargach, na zwykłym złodziejstwie, na tych firmach zbankrutowanych polskich, które się procesują w tej chwili z państwem polskim. No po prostu tu musi być dobry gospodarz. No musi być dobry gospodarz, który umie zarządzać tymi pieniędzmi, zatka ten dzban, dziurawy dzban z, z pieniędzmi polskimi, które wyciekają na wszystkie strony, że tak powiem, ale głównie płyną jakoś tam za granicę, a nie, nie zostają tutaj. I to trzeba spowodować, żeby te pieniądze były tutaj w Polsce. Ja szacuję na prywatyzacji polskich banków. W mojej ocenie straciliśmy około dwieście miliardów złotych na dzień dobry, a przecież one nadal są rentowne, dochodowe, ale tak się jakoś składa, że te banki w Polsce, głównie przez zagraniczne, to płacą, proszę sobie wyobrazić, mniej podatków niż te rzekomo nierentowne kopalnie, które chce się zamknąć. Bo w dwa tysiące trzynastym roku kopalnie około siedmiu miliardów zapłaciły tych podatków, banki bodajże około czterech miliardów złotych, a więc prawie dwukrotnie mniej, prawda?
To jak na operacje finansowe to rzeczywiście żadne pieniądze.
No właśnie, więc właśnie, więc pieniądze w Polsce są, tylko nie dla Polaków i nie dla wszystkich Polaków. Są tacy, którzy rzeczywiście nie wiedzą, co z tą kasą zrobić, ale też trzeba przyznać, że przeciętny Polak jest, jest obywatelem jednym z najbiedniejszych w Unii Europejskiej. To wszystkie dane to potwierdzają. Mało tego, ostatni Międzynarodowy Fundusz Walutowy skrytykował polski rząd, że nie potrafi sobie poradzić z podatkami, że źle ściąga. Jeśli chodzi o samych oszustwa na wacie, karuzele vatowskie, wyłudzanie podatków V A T, to jest szacowane na około czterdziestu do pięćdziesięciu miliardów złotych. To też piechotą nie chodzi. Czyli jakby tak to uzbierać, to myślę, że było tak ze sto do stu pięćdziesięciu miliardów lekką ręką pan, pan Duda mógłby spokojnie przeznaczyć to na polskie rodziny i na obniżenie e, kwoty wolnej od podatku, żeby bezrobotni nie płacili, emeryci, biedacy nie płacili podatku, bo wszędzie na świecie raczej by im zwrócono pieniądze, a nie kazano by jeszcze podatek.
Mamy, mamy jeszcze dwie minuty i pytanie. Bronisław Komorowski twierdzi, że jeżeli Andrzej Duda chce zrealizować te wszystkie zapowiedzi, to powinien radykalnie w przyszłości podnieść podatki. A ja mam pytanie, czy nasz dług publiczny tak wysoki i utrzymanie się obecnej ekipy rządzącej u władzy nie będzie właśnie skutkowało dalszym drenażem budżetów rodzinnych?
Absolutnie tak. Uważam, że nikt tak znacząco nie podniósł obciążeń podatkowych, jak właśnie koalicja P O P S L i pan prezydent Komorowski, i jeśli oni dalej utrzymają się przy władzy, to czekają nas podwyżki podatków i czeka nas niestety, co najgorsze, bankructwo, dlatego że te długi, które oni narobili, są moim zdaniem przez jedno pokolenie nie do spłacenia.